Naturalny środek pobudzający działanie jelit i wątroby. Stosuję go, kiedy mam wzdęty brzuch oraz kiedy potrzebuję poprawić metabolizm. Picie tej mikstury na czczo nie tylko wzmacnia organizm, ale i pomaga obniżyć ciśnienie, cholesterol oraz wagę ciała. 3 cytryny potnij w cienkie plastry i wrzuć do szklanego słoika lub innego szklanego naczynia. Cytryna to przede wszystkim źródło witaminy C. Następnie posiekaj 3 ząbki czosnku i dodaj do pokrojonej cytryny. Czosnek jest naturalnym antybiotykiem. Działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Obniża ciśnienie krwi oraz cholesterol. Cytryny z czosnkiem zalej miodem. Powinno wystarczyć około 5 dużych łyżek, tak aby połowa cytryn była nim zalana. Miód zapobiega powstawaniu chorób sercowo-naczyniowych. Pozostałą połowę naczynia wypełnij oliwą z oliwek. To składnik rekomendowany przez dietetyków oraz lekarzy ze względu na działanie antymiażdżycowe, zmniejszające poziom cholesterolu czy ryzyko chorób serca. Delikatnie zamieszaj całość, zakręć i odstaw na 12 godzin. Po tym czasie mikstura jest gotowa. Zażywaj jedną łyżkę 2 razy dziennie, jedną rano na czczo, drugą wieczorem przed snem. Szybko zauważysz znaczącą poprawę samopoczucia. Uczucie wzdęcia zniknie, a dodatkowo zgubisz zbędne kilogramy. Taka mikstura wpłynie na jakość twojej skóry i cery.